Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Nicole i dzisiaj pokażę Wam drugą fazę projektu Salvia. Jesteśmy w San Pedro, tuż minutę od Marbelli i od słynnego Puerto Banús. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, dlaczego to miejsce jest tak wyjątkowe, zarówno do życia, jak i na inwestycje. Lokalizacja projektu Salvia jest perfekcyjna, ponieważ wszystko mamy zaledwie na wyciągnięciu ręki. Wszystko jest bardzo blisko nas. Jesteśmy teraz w sercu San Pedro, właśnie tutaj w centrum, gdzie rozgrywa się nasze hiszpańskie życie. Jesteśmy w centrum wspaniałych gastronomii, również słodkich, uroczych kafejek, a to wszystko, żebyśmy mogli cieszyć się tylko tym pięknym hiszpańskim klimatem. Za mną znajduje się pierwsza faza konstrukcji Salvia, a po mojej prawej stronie wkrótce rozpoczniemy Salvię dwa. Chodźmy! Salvia dwa powstaje dzięki Grupo A B U, jednym z najważniejszych deweloperów tutaj w Hiszpanii. Projekt Salvia dwa jest podzielony na dwa bloki. Składa się z dziewięćdziesięciu ośmiu apartamentów, dwu-, trzy- i czterosypialnianych. Pomiędzy blokami będzie, mm, wspólna strefa basenów, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. To tutaj, na plaży w San Pedro, zaledwie kilkanaście minut od naszego apartamentu, możemy cieszyć się porannymi spacerami, uprawiać sport, ale również cieszyć się piękną, cudowną, świeżą bryzą na Costa del Sol. To wszystko zaczyna się tutaj, na Costa del Sol, Salvia.